Ten piec, który jest w Zagórzu, no żeby zniknął, trzeba by go było w jakiś sposób rozebrać. I powiem szczerze i wprost, no złomiarze sobie z nim rady nie dali, bo to jest rzecz tak potężna, ciężka, że nie da się go tak po prostu rozebrać. On jest połączony nitami, więc trzeba by tam było potężnego sprzętu, żeby go pokawałkować i wywieźć na złom. I myślę, że to go uratowało. To, że był trudny do ruszenia.
Czyli generalnie zostało tylko to, co się tego nie dało po prostu zabrać, bo inne rzeczy, które było możliwość, to część poszło na złom, część poszło do ludzi.
Dla dzieci, dla nas jako dzieci to była frajda zahaczyć się na kolebę zjeżdżającą czy wyjeżdżającą, przejechać się, no ale niestety nie pozwolono nam na to i pogonili nas.
Mieliśmy zaszczyt przejechać się tą kolejką. <laughs> Musieliśmy wyskakiwać w tym, bo to ci pracownicy, Ludwik Jasiński, ten świętej pamięci, mówi, ja ci tu pokażę, zaraz ojcu powiem, no bo ojca znam.
Spadła też rura, taka 5-metrowa, która tam odprowadzała te spaliny. Bo to jest troszeczkę w kotlinie, tak żeby to, jeśli chodzi o wysokość, żeby to mijało te górki.
W PRL-u, gdzie produkcja, czy też w ogóle firmy prywatne, no z wiadomych względów były raczej niemile widziane i w jakiś sposób utrącane, to wtedy właśnie wiele takich drobnych wapienników, takich wręcz chałupniczych, prywatnych zaczęło się rozrastać, powstawać, ponieważ one wypełniały pewną lukę. Wiadomo, że rynek w PRL-u sobie nie radził z zaopatrywaniem w towary, prawda? Zawsze wszystkiego w zasadzie brakowało, wapna też. I w tą lukę weszły takie właśnie małe, prywatne wapienniki, gdzie po prostu skrzykiwało się paru przedsiębiorczych ludzi, budowali sobie taki piec kamienny bądź żelazny i to wapno produkowali. Oczywiście nie na dużą skalę, ale dla jakichś okolicznych mieszkańców wystarczało.
Kiedyś tu nie było drzew, nie było krzaków, wszędzie porastała trawka. A myślę, że to miejsce było dobrze, dobrze wybrane, jeśli chodzi o ten wapiennik, dlatego że no, jest w pobliżu ta skała i ukształtowanie terenu jest takie, że była możliwość bez żadnych urządzeń elektrycznych transportu i pracy przy tych kamieniołomach i przy tym wypalaniu tego wapna.
Z tego co wiem, nie używali tam dynamitu, wszystko robili ręcznie. Wyłamywali skały za pomocą łomów, młotów, potem rozbijali to na drobniejsze kawałki i zwozili na dół. Czyli taka praca musiała trwać kilka ładnych lat, sądząc po obecnym stanie tej skałki.
W zasadzie przy tych piecach budowanych na wsi bardzo często były torowiska wąskotorowe, były wózki kolebowe, używano ich w Płazie, używano ich w Zagórzu, na tak zwanym Grodzisku. Nawet starsi mieszkańcy pamiętają, jak te wózki tam jeździły.
Wychodzili panowie, robili zrywkę ziemi, tych darni i ziemi, dostawali się łopatami, dostawali się do skały i później brechami takimi metalowymi łupali, rozłupywali tą skałę i zrzucali te kamienie w dół. Następnie na dole była selekcja, drobny kamień szedł już na wózki, grubsze kamienie były rozbijane też ręcznie młotami i też wrzucane.
Przy odkrywce. Odkrywce przez miesiąc czasu pracowałem, później któryś z pracowników zachorował czy coś takiego i zatrudniono mnie do kamieniołomu. No i tam żeśmy pracowali, z tym, że większość tych gorszych robót robił pan Jasiński, Ludwik. A ja tam pomagałem tylko do załadunku, do przepychania koleby tych wózków całych, nie? No i pomoc przy opuszczaniu, wyciąganiu do góry. No to cóż, mieliśmy tylko sprzęt tego typu łopata, kilo, łomy i to było chowane w takiej budzie. Nie było nic innego, żadnych ochronnych rzeczy typu rękawice, odzież czy hełm, tego nie było. Robiło się gołymi rękami.
Także była to ciężka praca, bardzo trudna i naprawdę wymagająca dużej siły i poświęcenia. Pracowali tam mężczyźni.
To jest kamień leżący, jego się podważało i rozbijał. Podkładał, wbijał kliny, wtedy się unosił, wtedy go rozbijał. I najpierw się łamało, tak trzeba było ułamać, porozbijać. Później się ładowało do koleby. Jeden szedł na dół do wywrócenia tej koleby, a myśmy z Ludwikiem Jasińskim tu później obracali kolebę i wypychali, żeby znowu następny wóz załadować.
Zbudowany został wyciąg, który kolejka szły w tak zwane koleby, wózki z góry na dół, było hamowane ręczne, bo tam było sterowanie u góry ręczne.
I pełny wózek był zapinany na linę i ciągnął w dół, jadąc, ciągnął do góry pusty wózek.
Piec stał zawsze niżej od łomu, po to, żeby łatwiej od łomu można było transportować kamień do pieca. Przy czym często było tak, że jak stawiano taki piec, to był stosunkowo blisko tego łomu, więc wózki nie miały dużej odległości do pokonania. Natomiast z biegiem lat, jak drążono kamień, wydobywano, to po prostu ściana tego kamieniołomu przesuwała się coraz dalej, coraz dalej i trzeba było kłaść nowe tory.
I jak ta koleba z góry leciała, to się wydawało, że przecież to minie ten piec, a to się tak fajnie fiut, do pieca i z powrotem. No to było przeżycie, no ale wtedy byłam dzieckiem.
I ręcznie się opuszczało, żeby to szybko ten wóz z ładunkiem tylko pomału lina szła, bo to ciągło jedno drugie. Tu szły przykładowo dwa puste, a tu szedł z góry jeden pełny.
Takim drewnem hamował Jasiński. Ja mu tylko tak asystowałem przy tym, nie? I na to bona, na tym bonie się obracało w kierunku na dół, żeby opuścić wóz, piękną kolebę.
Jechało sobie na dół, tam było jeden tor, później te tory się rozwidlały na dwa, dlatego że tam była zrobiona mijanka, zwrotnice, gdzie kierowano ten wózek czy to na piec, żeby zasypać do wypalenia na wapno, ewentualnie na tą pochylnię, czy tam było wysypywane, czy tą rampę, jak tam zwał, było wysypywane i to szło z kolei na drogi, było wybierane drogi.
Te koleby były zabezpieczone z czterech stron. Zależy na którą stronę, to te odpinał te bolce i wysypał.
Te wózki dojeżdżały do pieców w ten sposób, że dojeżdżały po takiej rampie od góry i następnie z wózka wysypywano do pieca kamień oraz paliwo, czyli węgiel, koks, w XIX wieku jeszcze drewno bukowe, stąd właśnie lasy tutejsze stanowiły taką bazę surowcową.
Na górze natomiast były dwa te wózki, które na zmianę były załadowane kamieniem, który zjeżdżał w dół, żeby ta praca była efektywna bardziej, żeby nie trzeba było długo czekać. To jeden wózek sobie już tam pędził na dół, a drugi w tym czasie już był załadowywany.
Taki piec jak jest w Zagórzu, czyli z takim płaszczem, powłoką z żelaza, jest ewenementem, bo takich tu w okolicy nie ma. Takiej technologii tutaj raczej nie używano. Owszem, powstały w Wapienniku piece szybowe z żelaza, potężne, wielkie, które tutaj też niedaleko prezentuję na wystawie, ale to już była inna technologia, taka wielkoskalowa, zautomatyzowana. Natomiast ten piec, który jest w Zagórzu, jest zbudowany w zasadzie Na podobną skalę i w podobnej metodzie jak te piece z kamienia, ale nie jest kamienny.
Piec jest wykonany bardzo fachowo. Tam podmurówka fundamentowa, w której znajdowały się drzwiczki do wydobywania gracami tego wypalonego już kamienia. Natomiast z tyłu tego pieca był doprowadzony ciąg powietrza tunelem i w piecu na dnie był taki grzyb jakby zrobiony, metalowy, a dno tego pieca było pod stożkiem. Ułatwiało to wydobywanie tego później już wypalonego kamienia.
On na zewnątrz nie był gorący, jak paliło się, tylko wewnątrz, a z zewnątrz, bo jakby był niewyłożony szamotem, to by za bardzo, nawet poparzenia by doszło do tego. Także to było bardzo dobrze skonstruowane.
Cegła ogniotrwała, szamotka ułożona odpowiednio. Co jakiś czas takie cegły były wymieniane. Jak się już wypaliła, jak już uległa zniszczeniu, to wymieniano ją na nową. To były cegły robione bardzo specyficznie w formie takiego trapezu. I każda taka cegła to był taki mini trapez i po prostu jak się je ułożyło w okrąg, no to okrąg się zamykał i tworzyła się z nich taka powłoka wewnętrzna.
Piec jest zbudowany tak, że jest to blacha żaroodporna, nitowana na nity na gorąco. Tam nie ma żadnych spawów, nic nie ma, tylko wszystko jest zbijane na nity. Zresztą widać wkoło te takie nity, które są na łączeniach tych blach. Blachy były takie korpusy były przywożone, okręgi całe i to było montowane jedno na drugim i to było wszystko nitowane. W środku natomiast było to wymurowane kształtkami z cegły krzemionkowej, która tam po dziś dzień jeszcze się fajnie trzyma. I o dziwo ta blacha była z dobrej stali zrobiona, że już troszeczkę tych lat minęło, a ta blacha jeszcze jest ciągle w dobrej kondycji.
To działało na tej zasadzie, iż im wyższy był komin, tym większy był ciąg w piecu, więc prawdopodobnie te kominy budowano w miarę wysokie, żeby zwiększyć ciąg w piecu, po to, żeby więcej tego powietrza od dołu było zasysane. Natomiast w środku taki piec przypominał tort, mianowicie na przemian był zasypywany kamień wapienny, surowiec, za pomocą którego wypalano, czyli w najdawniejszych czasach drewno, potem węgiel, ewentualnie koks i potem znowu warstwa kamienia. I tak na przemian legle. Surowiec do wypału, paliwo można powiedzieć, czyli na przykład węgiel, kamień, węgiel, kamień i tworzył się taki przekładaniec.
Ten komin jest usytuowany bliżej tej drogi, jest troszeczkę w niecce. Natomiast wkoło są pagórki, także to musiało, żeby ciąg był dobry, to ta rura musiała być tak przynajmniej na równo z tymi wzgórkami.
Szkoda, że nie ma tego komina, tej rury, co jeszcze nad tym węższa była, co to dymiło, nie? No Spadło to, a ktoś to zabrał chyba na złom.
Jeszcze po prawej stronie były też drzwiczki, dwoje drzwiczek, jedne były wyżej, drugie niżej, jedne były takie drzwiczki rewizyjne, kontrolne, gdzie można było sprawdzić, czy ten kamień jest na tyle wypalony, że można już to otwierać. A jeszcze poniżej, patrząc w pionie, poniżej tego były jeszcze jedne drzwiczki, które służyły też do sprawdzania, do podrzucania węgla, ewentualnie tam jakiegoś drzewa, żeby to się mogło, gdyby się na przykład wcześniej wypaliło, a jeszcze nie był gotowy ten kamień, nie wypalony odpowiednio, to jeszcze można było tam dołożyć.
I w środku była temperatura najwyższa, nawet dochodziła do 1200 stopni. Tam się odbywało wypalanie. Natomiast im niżej, tym temperatura była niższa. Na samym dole wapno już było wypalone, wychłodzone i wysoko temperatura też była stosunkowo niska, bo tam dopiero ten kamień się ogrzewał. I siłą grawitacji wszystko opadało po prostu w dół i tak warstwa za warstwą po prostu kamień się wypalał.
Wybierano z tego pieca, on sobie tam gdzieś układano na hałdy, on sobie stygł. Natomiast istotne było to, że on nie mógł mieć kontaktu z wodą. Także wypalano wtedy i taką ilość, na jaką byli odbiorcy i ci odbiorcy, jak ostygło tylko, zabierali to do domów.
Byłem też po wapno do domu, jak było już z wiadereczkiem, bo każdy do bielenia, czy wiosna było drzewka owocowe, dawno się nabiało, bieliło, nie? No to właśnie tu nieraz się przyleciało i tam dejże tam troszeczkę pan to tego nie wapna.
Pozyskiwano wapno, z tym, że było to wapno zupełnie surowe, w formie takich brył, białych brył, dużych i trzeba było po prostu jeszcze to wapno oczywiście odpowiednio przygotować do murowania, czyli trzeba go było zlasować.
To wzięło się pod rękę taki kawałek, już jak było chłodne, wzięło się i do domu przyleciał, już to tam go zalał wodą w domu i już było wapno gotowe. Także dopiero to nie był tak teraz, tak cement czy coś jak wapna to jest w proszku, tylko było w kostkach.
Ten piec i kamieniołom i w ogóle cały ten osprzęt jest widoczny na mapach jeszcze na początku lat 60. I z tego, co mówią świadkowie, to mniej więcej wtedy na przełomie lat 50. i 60. ten piec i w ogóle ten wapiennik przestał działać.
To stąd był kamień łamany i wożony na tą drogę. I co było ciekawe, że nie furmani nasi, tylko furmani wozili z Olszyn, z Jankowic. Nie wiem, czemu to tak było, I te kolyby jeszcze służyły, bo już nie wypalali wapna, tylko służyły.
Bardzo dużo w Zagórzu jest domów wybudowanych w tych latach powojennych z tego kamienia.
Wiem, że na przykład zaczęliśmy dom budować, to tam trochę kamienia wozili na cypelek, cypelka na dół i do betonu się waliło. <laughs> Na taczkach to wiesz, tyle.
Ten kamień szedł później już w latach 60., 70. na budowę drogi w Zagórzu, między innymi w Jankowicach. I furmani przyjeżdżali, ładowali to. A na górze normalnie tą samą technologią co wcześniej łamali ten kamień i zwozili tymi wózkami ciągle na dół.
Ciężko było, ale po prostu opłacało się. Bardzo dobrze płacili wtedy w gminie. Mogę powiedzieć nawet, że ja chyba zarobiłem w tych latach przez jeden miesiąc, znaczy przy odkrywce zarobiłem 600 zł. A przy kamieniu, przy łamaniu kamienia zarobiłem 1200 zł, gdzie kupiłem sobie ubranie za 800 zł z Anielany. To był bardzo duży wydatek.
Wiem, że bardzo szybko ten piec zamknęli, prawdopodobnie jakieś sprawy skarbowe czy coś takiego, nie wiem, tego nie wiem.
Długo nie dał rady tego, bo podatkami za bardzo niszczyli tych ludzi. Dali im i niszczyli.
Bardzo wiele kamieniołomów, jak już zaprzestały wypalania wapna, to po prostu wydobywano tam kamień w celach takich budowlanych. Już nie wypalano go na wapno, tylko łamano po to, żeby sobie z niego coś budować. I tak było w Pogorzycach, tak było też w Płazie, koło Grodziska, no i zapewne w Zagórzu. Te kamieniołomy długo działały taką siłą inercji po prostu, były wykorzystywane jeszcze.
W końcu lat 70. właściwie zaprzestano tutaj pobierania tego kamienia już na drogi. Większość kamienia szła już z dolomitu. A dlatego, że po prostu nie miał kto tego wydobywać. Praca była ciężka, wozi to wszystko było wożone furmankami. Nie było to zbyt opłacalne dla furmanów, bo furman musiał sam, przyjechał, musiał załadować ten wóz kamieniem, zawieźć go na miejsce tam, gdzie była budowa, wysypać z tego wozu ten kamień i to było liczone jako kurs. A że pieniądze były marne, to po prostu rezygnowali.
Ten piec, który jest w Zagórzu, jest zbudowany w zasadzie na podobną skalę i w podobnej metodzie jak te piece z kamienia, ale nie jest kamienny. I na tym polega jego niezwykłość. No i faktycznie ostał się do dnia dzisiejszego. Można jeszcze taki zabytek wpleść w jakąś regionalną trasę turystyczną. Teraz bardzo modna staje się turystyka przemysłowa, turystyka weekendowa, więc ludzie chętnie się tym interesują, a jak jest zainteresowanie, no to też ono w pewnym stopniu chroni ten zabytek, prawda? Bo ktoś zawsze stanie w jego obronie.
Byłoby dobrze zabezpieczyć. No, jak ktoś, znajdzie się ktoś taki, kto będzie miał patronat na tym, czy powiedzmy będzie to podciągnięte pod zabytki, to trzeba byłoby się postarać o to, żeby ktoś wyłożył jakiegoś małego grosika i uchronił ten obiekt przed zniszczeniem, przez to, że naturalne zniszczenie przez opady deszczu i słońce powoduje to, że to się to będzie niszczył. A jest jedyny tutaj w okolicy taki, którego takiego samego dokładnie nie ma. No i to jest taka prośba z mojej strony jeszcze.